Z tej strony Shadowek, a dzisiaj nagrywam sobie y, Alfę, Coda M W dwa, znaczy nie M W dwa, y, Coda Modern Warfare nowego i jest, będziemy grać dwa na dwa, a ze mną jest oczywiście Janosik.
Siema.
No i startujemy gunfighta zwykłego. Zagramy dwa mecze pewnie, czy jeden. Znaczy na odcinku jeden czy dwa.
Nie wiem.
Hmm. No i oczywiście jakiś W P mi jest. A no właśnie, mówiłem ci chyba, ale jak celujesz, to jak klikasz prawą gałkę, to się wychylasz jakby.
A no, mówię.
Znaczy pokazuje ci się taka kropka na rogu ściany, czy tam czegoś, że ten... A Janosik, wejdź szybko na imprezę i sprawdź, czy masz udostępnianie włączone.
Yy, mam po już naszym odcinku.
A no tak, zapomniałem. Jakby co to widzisz tych typów, już nie widzisz, ale widziałeś, można było ich widać przez, przez ścianę.
Czemu nie mogę chodzić?
No bo musicie zacząć.
A muszę być tym... A muszę... O, widzę jednego, tam, tam gdzie celuję.
Masz snajpę, a na drugi broń masz taki karabinek. Zabiłem jednego. Jakby to, to jak ktoś umrze, to już się nie respi, tylko jest kolejna runda, tak jak w jakimś Rainbowku.
Ale odrzut.
Wolę chłopa ze snajpę.
To jest...
Wychyl się.
Ło!
Łatwo. Jest jeszcze taki drugi tryb, znaczy to też jest dwa na dwa, ten drugi tryb.
Ale w dupkę oberwą.
No, ten drugi tryb też jest dwa na dwa, ale on jest taki średni, bo tam nie masz od razu broni, tylko musisz jakby znajdywać na mapie. Gdzieś na podłodze są.
A ten... A jak się rzuca te granajdy?
L jeden i L jeden i R jeden.
Piwerką mu rzuciłem.
Ja też.
Gdzie?
Nie wiem, czy ktoś...
Mój pierwszy frag!
Dobrze.
Ale zdechłem.
Wiem, gdzie jest ten gościu, to cię zabił. Dobrze.
Dobrze.
No i, i co, fajne?
No.
Znaczy, ja już to grałem, a Janosik grała pierwszy mecz dopiero.
Teraz jakiś kałach.
No, w ostatniej rundzie będziemy mieli pewnie same digle czy coś takiego, bo czasami tak jest w ostatnich albo przedostatnich rundach. Granat! Dwóch to mam. Jednego będziesz miał bardziej po prawej.
A ty tak sobie... Najda mu rzucam. Dobra.
Dobrze. O.
Kurde.
No ale zabiłeś. Ile masz killi? Dwa.
Dwa.
No, ja mam trzy. Widziałeś, jak dostałeś wiapę?
No.
Ja idę na prawo, a ty na lewo od razu.
O, umarłem.
Jest jeden na jeden.
No.
Gdzie on jest?
Chyba z tyłu go miałeś, albo czy przed...
Kurde!
Nie, nie wiem gdzie on był.
Biegnę do twojego trupa.
No, za tobą był.
Myślałem, że on jest...
Nie umiem tym akaczem grać. O, ta broń jest O P.
Ja na lewo, ty na prawo, dobra.
Jakby to, to ten granat na R jeden się tak przykleja fajnie.
O nie, u mnie po, przyło, było ajsik.
Brawo! <laughs> Co za nubek. Ja tak zrobiłem raz ze snajpy.
No.
Myślałeś, że dedniesz już?
No.
No to brawo.
Ten karabin jest naprawdę dobry.
To ja idę na lewo teraz.
Kur... Ale nawala.
Uważaj, flash, czy tam smoke. Gościu wyrwał japę. A ja wyrwałem nade'em.
Kurde!
Tam był przed tobą gościu.
No.
Okej. Łatwo.
Cztery do dwóch.
No. O, teraz tylko pistolety.
Na pistoleciki?
No. Mówiłem, że później będzie taka runda.
To jest to digle czy pistolety?
To jest pistolety. Gościu wyrwał japę mocno.
Jeden chyba R...
Podpalił mnie! O, dobrze.
Jeden awtu.
Hm. Co za debil.
Ile mam fragów?
Fajnie to wygląda rozrzut, ale jest trochę duży, co nie?
Siedem. No, siedem mam fragów.
Mhm. Jak teraz wygramy, to wygrywamy. Bo do sześciu się gra.
A jest, a jest.
Podpaliłem typa.
Ja mu robię plecy! Plecy!
Dobrze. Z noża go zabiłeś.
No.
No i masz więcej killi ode mnie, brawo. No dobra, no to dzięki za oglądanie. Jednak był jeden meczyk, bo coś tam się zepsuło, czy coś takiego podczas drugiego meczu i musiałem go uciąć. Więc dzięki za oglądanie, zostawcie suba, lajka i dzwonka i dobranoc. Cześć.